Cześć, tu Mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez paszportu to podcast i społeczność słuchaczy, którzy chcą o świecie wiedzieć więcej. Audycja o geopolityce, podróżach, historii, o stosunkach międzynarodowych. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wesprzeć dobrowolną wpłatą na serwisie patronite kropka pl ukośnik podróż bez paszportu. Serdecznie za to dziękuję, bo właśnie dzięki temu mam szansę rozwijać to miejsce. Obserwuj, polub i udostępniaj dalej. Zapinamy pasy, czas na kolejny odcinek podróży. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj po raz pierwszy mam przyjemność gościć analityka Instytutu Boyma. Moim gościem jest pan Paweł Behrendt, analityk do spraw obronności Dalekiego Wschodu, właśnie ze szczególnym uwzględnieniem Chin i Japonii. Dzień dobry, panie Pawle, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Chiny świętują siedemdziesiątą drugą rocznicę proklamowania Chin Ludowych, ale wydaje mi się, że w tej całej opowieści można zdecydowanie wskazać na to, że no Chiny zrobiły ogromny skok. Ogromny skok technologiczny, skok w jakości życia, skok w samym społeczeństwie. Można oglądać różne te filmy, które prezentują powiedzmy Szanghaj pięćdziesiąt lat temu, a to miasto jak wygląda dzisiaj. Dzisiaj wygląda zupełnie inaczej i w tej całej dyskusji też na temat chińskich samolotów nad Tajwanem wydaje mi się, że powiedziano dosyć sporo. My dzisiaj nie będziemy rozmawiać o tym, czy Chiny mogą zaatakować Tajwan. Może z innej strony. Zapytam, czy ten model chiński, państwo chińskie, a mówimy akurat w kontekście tego wchłonięcia, to jest taka opcja dla Tajwańczyków atrakcyjna.
Znaczy, odpowiedź tutaj jest bardzo krótka. Nie. Chiny przestały być atrakcyjnym modelem dla Tajwanu i teraz zagłębmy się trochę bardziej w ten temat. Jak pan zauważył, poziom życia w Chinach kontynentalnych znacząco się podniósł, ale to dotyczy ostatnich czterdziestu lat, czyli wprowadzenia reform i otwarcia na świat przez Deng Xiaopinga w roku siedemdziesiątym dziewiątym. Chociaż ten wielki rozpęd to jest na dobrą sprawę ostatnich dwadzieścia lat. Tajwan, czy raczej powinniśmy mówić Republika Chińska, też miał dość ciężkie przejścia w okresie powojennym. Dyktatura Kuomintangu, czyli partii Chiang Kai-sheka, która trwała do początku lat dziewięćdziesiątych, na dobrą sprawę do końca lat siedemdziesiątych na wyspie obowiązywał stan wojenny. I dopiero właśnie ten przełom lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych Tajwan też dołącza, dołącza do tego grona azjatyckich tygrysów, dynamicznie rozwijających się nowych gospodarek, czy jeszcze Korei Południowej, Hongkongu i Singapuru.
Dla Kuomintangu zjednoczenie z kontynentem to jest sprawa ideologiczna. To partia, która popiera taki proces. Rozmowy w tej sprawie zaczęły się już w latach dziewięćdziesiątych, tylko że po drodze pojawiło się kilka problemów. Mianowicie musimy pamiętać, że Chińczycy byli na Tajwanie ludnością napływową. Rządy Kuomintangu nie zdobyły zbyt dużej popularności wśród ludności miejscowej, autochtonów, którzy mają, paradoksalnie dla Chińczyków, bardzo dobrą opinię o Japonii. Pamiętajmy, że od końca dziewiętnastego wieku Tajwan był przez pół wieku japońską kolonią i w pewnym momencie Tokio podjęło decyzję, że zrobi z Tajwanu kolonię modelową. Znaczy, żeby pokazać wszystkim, zwłaszcza mocarstwom zachodnim, jak to porządnie trzeba robić. W związku z tym te wspomnienia japońskich rządów, w przeciwieństwie do Chin kontynentalnych, są bardzo dobre. Dalej, jak już wspomniałem wcześniej, Kuomintang prowadził dyktaturę, stan wojenny, co też nie zdobyło mu popularności wśród miejscowych, a w przypadku zjednoczenia Chin tutaj dochodzi jeszcze inna kwestia, która obecna jest częściowo także w Hongkongu, mianowicie już wielu Chińczyków, czy to Hanowie, czy też inne grupy chińskie, które zamieszkują na Tajwanie, to bardzo często byli uchodźcy albo potomkowie uchodźców, ludzi, którzy uciekali przed rządami Komunistycznej Partii Chin. W związku z tym zbyt dużej sympatii w stosunku do K P H nie ma. No ale jak to się mówi, mimo wszelkich różnic i Komunistyczna Partia Chin, i Kuomintang reprezentują hanowski nacjonalizm, w związku z czym zjednoczenie Tajwanu i kontynentu to dla nich istotna sprawa z ideologicznego punktu widzenia. Rozmowy zaczęły się w latach dziewięćdziesiątych i tak długo jak był u władzy Kuomintang, tak długo posuwały się naprzód. Tutaj głównym założeniem było, że zjednoczenie będzie przebiegać na zasadach podobnych jak w przypadku Hongkongu, czyli jeden kraj, dwa systemy. No właśnie.
Z czasem zaczęły pojawiać się nowe problemy, a mianowicie już Republika Chińska jest obecna na Tajwanie od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego. Jakby nie patrzeć, dorasta już trzecie czy czwarte pokolenie urodzone i wychowane na wyspie, które na dobrą sprawę nie ma żadnych emocjonalnych związków z kontynentem i uważa się za wyspiarzy, mieszkańców Tajwanu. Tutaj na scenie wchodzi partia postępowa, do której należy obecna prezydent pani Tsai Ing-wen, która miała w swoim programie ogłoszenie niepodległości jako Tajwan. No to, to jest nieakceptowalne i dla Chin Ludowych, ale też dla Kuomintangu. Wprawdzie z czasem ten wątek ogłoszenia niepodległości zszedł na dalszy plan, a prezydent Tsai zaczęła się od tego dystansować, no ale Pekin ma długą pamięć, znaczy powiedzmy jest, potrafi być wyjątkowo pamiętliwy i wyjątkowo małostkowy. I chociaż obecne przywództwo Tajwanu nie mówi w ogóle o ogłoszeniu niepodległości jako Tajwan, to Chiny cały czas biją w bęben, że secesjoniści chcą ogłosić niepodległość. To jest ten problem różnic politycznych tożsamościowy, ale też jest drugi problem, mianowicie kurs polityczny, na jaki weszły Chiny pod rządami Xi Jinpinga i wydarzenia w Hongkongu. No, krótko mówiąc, Pekin jednostronnie wycofał się z wcześniejszych porozumień. Stopniowe zjednoczenie jeden kraj, dwa systemy, czy to stopniowe asymilowanie Hongkongu w struktury administracyjne Chińskiej Republiki Ludowej. Mieliśmy tutaj kolejne przykłady no, w ciągu minionej dekady i rewolucja parasolek, i protesty z roku dwa tysiące dziewiętnastego, które no, bardzo skutecznie ochłodziły zapał mieszkańców Tajwanu do zjednoczenia z macierzą. No, krótko mówiąc, nie wiadomo, co będzie w przypadku proponowa- tak proponowanego zjednoczenia, to znaczy jak długo Pekin będzie czuł się zobowiązany do przestrzegania podjętych zobowiązań.
Minister obrony miał też mówić, że w obecnym czasie, i o tym też pisała pani prezydent, że, że Tajwan chce w jakiś sposób te napięcia uciąć.
Robi to między innymi też zwiększając wydatki na obronność. Tajwańczycy będą kupować sprzęt. Pytanie do pana, co to za sprzęt i od kogo?
W związku z tym, że Chiny przez ostatnich ćwierć wieku dość skutecznie blokowały sprzedaż zagranicznego uzbrojenia innego niż amerykańskie do Tajwan, na Tajwan, wyspa zaczęła rozwijać własny przemysł obronny, ale znowu to też się zmienia, ponieważ w ostatnich latach coraz więcej zagranicznych koncernów zbrojeniowych wykazuje zainteresowanie sprzedaży broni Republice Chińskiej, znanej bardziej jako Tajwan. Tutaj pierwsze skrzypce gra Francja, ale też wiadomo o próbach podejmowanych przez firmy izraelskie, brytyjskie, włoskie. Wiele tych, właśnie ze względu na polity- taką, a nie inną politykę Pekinu, wiele spraw, wiele, właściwie większość tych kontraktów nie jest nagłaśniana, tylko dopiero po jakimś czasie się okazuje, że nagle Tajwan ma uzbrojenie produkcji innej niż lokalna albo amerykańska. No, w związku z tym właśnie trudno mówić, co i gdzie kupią. Ciekawym przykładem jest realizowany obecnie program rodzimego okrętu podwodnego, który jest realizowany we współpracy z Amerykanami. Z amerykańskiej firmy to główni kontraktorzy, ale wiadomo, czy też pojawiają się pogłoski, że sam projekt był konsultowany, model badany w Europie, a także, że w pracach projektowych uczestniczyli inżynierzy z Japonii. Więc jak widać, no to jest bardzo wyciszane sprawy, które często wychodzą po wielu latach. No i w tej chwili trudno powiedzieć, czy inny rozwijany sprzęt rakietowy, transportery opancerzone, czy ogólnie wozy bojowe, to w jakim stopniu był tam udział firm europejskich, izraelskich czy japońskich.
A czy właściwie Tajwańczycy żyją pod jakąś presją, czy to raczej stało się ich taką codziennością?
Nie zauważyłem, żeby żyli pod presją, biorąc pod uwagę częstotliwość chińskich lotów i to, że nie naruszają przestrzeni powietrznej kraju, a tak naprawdę to ją bardzo skrupulatnie omijają i trzymają relatywnie duży dystans, no to idzie się do tego przyzwyczaić.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Dziękuję serdecznie za nasze spotkanie. Moim gościem był pan Paweł Behrendt, Instytut Boyma. Mam nadzieję, do usłyszenia.
<laughs> Dziękuję również.